Hej, witam Cię, kanał Polko Polaków w Niemczech, nazywam się Krystian Madej i witam Cię w Dekancelarii. Na co dzień wspieramy osoby prywatne i przedsiębiorców pod kątem finansów, podatków i ubezpieczeń w Niemczech. A w dzisiejszym odcinku, który jest pierwszym odcinkiem z serii dwóch odcinków, ponieważ będzie pierwszy odcinek dzisiejszy, w którym Ci powiem, jakie właśnie ubezpieczenia w Niemczech są obowiązkowe, musisz je według przepisów i prawa posiadać, a jakie są ewentualnie zalecane i dobrze je mieć. Ale te, które są zalecane i dobrze je mieć, będę omawiał w kolejnym odcinku, a dzisiaj, moi kochani, opowiemy sobie tylko o tych, które faktycznie musisz mieć. Bo nie ukrywajmy, czasami, czy nawet jakiemuś ubezpieczycielowi, czy jakiejś znajomej, znajomemu, jakiejś głośnej reklamie wymsknąć się potrafi. Trzeba, powinieneś, musisz. Ale czy to zawsze naprawdę oznacza, że faktycznie według przepisów, bo jak nie, to kara? Dzisiaj się tego dowiesz z tego odcinka. Zaczynamy! Tak więc przygotowałem dla Was i podzieliłem właśnie na etapy, głównie trzy. Zobaczmy sobie pierwszy właśnie punkt, jaki tutaj jest przygotowany, a mianowicie ta długa dosyć nazwa mówi o ubezpieczeniu właśnie zdrowotnym. Ponieważ w Niemczech jak masz firmę, musisz obowiązkowo być ubezpieczony zdrowotnie. Pierwsze pytanie, jakie tu się nasuwa, co jeżeli ja mam firmę w Niemczech, nie mam tu meldunku mieszkalnego, tylko w Polsce? Meldunek mieszkalny to jest jedno, ale jeżeli chodzi o ubezpieczenie zdrowotne, tudzież na przykład niektórym znane z rozliczenia podatkowego podwójne domostwo, kryje w sobie jedno. Ośrodek życia. I tam, gdzie mamy ośrodek życia, czyli nie znaczy, że tylko pracuję albo żona tam mieszka, tylko suma tych wszystkich rzeczy oznacza to, w jakim kraju musisz być ubezpieczony zdrowotnie. I jeżeli nawet ten ośrodek życia byłby w Polsce, ale tam tego ubezpieczenia nie masz, a te dochody właśnie i tą firmę prowadzisz w Niemczech, to jest to oczywiście obowiązkowe. Już nie mówiąc nawet o wszystkich tych osobach, które oczywiście mają tu też meldunek i jest to ich jedyne tutaj miejsce pobytu, tak? O co mi chodzi? Bo niektórzy mówią, a ja nie mam meldunku, to nie muszę mieć ubezpieczenia zdrowotnego, jak mam gewerbę. Oczywiście, że musisz mieć to ubezpieczenie zdrowotne, tym bardziej jeżeli go nie masz w Polsce, bo takie osoby też się zdarzają, a najpóźniej wtedy, jeżeli tu często przebywasz. Ponieważ jedno to jest ośrodek życia. I to są naprawdę rzadkie dosyć przypadki, ale jeżeli tam idzie, że tak powiem, hart auf hart, czyli jest bardzo konkretnie na jakąś kontrolę trafia, to mówimy właśnie o tym, gdzie mamy ośrodek życia. I nawet jest w Niemczech specjalny instytut, który się tym specjalizuje, czyli jeżeli nie jesteś do końca pewien, to możesz zgłosić się do GKV Spitzenverband i na przykład osoba, która załóżmy ma i w Polsce firmę, i w Niemczech firmę. I obie firmy na przykład Nie jest tak, że nie wiem, jedna tylko jest zameldowana i tam ma dochód, nie ma dochodu albo bardzo malutko, tylko obie funkcjonują w dużym stopniu. To GKV Spitzenverband oceni Ci, w którym z dwóch krajów musisz tą składkę zdrowotną płacić, no bo w Polsce przecież NFZ jest obowiązkowy, to składka zdrowotna jest obowiązkowa, w Niemczech też jest obowiązkowa, tak? Tylko że jak ktoś może do tego systemu w Niemczech jeszcze nie wszedł, to się wydaje mu, że to nie jest obowiązkowe, bo kto wszedł, to żeby wyjść już wie, że wymaga to trochę dokumentów. Ale dobrze, bo to nie ma być odcinek ubezpieczeniowo-zdrowotny. Odsyłam Cię też tutaj do odcinka, w którym właśnie porównuję ubezpieczenie prywatne a państwowe, jakie ma wady i zalety, bo to zaraz jest pierwszy kolejny temat, z którym będziesz wchodząc na niemiecki rynek się konfrontował. I tym samym bez dwóch zdań ubezpieczenie zdrowotne jest oczywiście obowiązkowe w Niemczech, żeby posiadać. Też jak masz tu Gewerbe, powiedziałbym, żeby jak najkrócej to jakoś tak powiedzieć, zawsze jakby jestem fanem jakichś takich krótkich, nie tam dwóch zdań, żeby komuś coś wyjaśnić, ale najbardziej prawdopodobne, jeżeli masz Gewerbe w Niemczech i jest to twoje jedyne źródło dochodu, to musisz tutaj zameldowanie w KRUS-ie albo przy żonie w Polsce w kasie chorych nie <laughs> załatwia Ci tematu obowiązku ubezpieczenia zdrowotnego, jaki jest w Unii Europejskiej. Skąd się troszkę bierze, jeszcze mogę podrzucić jedno hasło. Ten obowiązek w Niemczech jest dużo bardziej egzekwowany, w ogóle jest egzekwowany i to bardzo konkretnie, niż w Polsce. W Polsce nie był pan teraz, nie wiem, ubezpieczony, bo tam skończył etat, to tamto, na zasiłek nie poszedł, no to teraz pan ma tam sobie płacić może dalej. W Niemczech nie do pomyślenia. I to też wspomnijcie moje słowa, tak jak przeglądy. Jeszcze jakiś czas temu w Polsce można było przegląd, wysyłając SMS-a do diagnosty mieć. Aktualnie te przepisy i te przeglądy, jakie tam wyglądają, a wierzcie, jestem z branży motoryzacyjnej, moje pierwsze wykształcenie w Niemczech to jest mechatronik samochodowy i wiem od A do Z, od podszewki, jak wygląda przegląd w Niemczech, TÜV, tak? Jak go się przeprowadza, na co się patrzy, co się kontroluje. I to samo zaczyna się robić w Polsce. Mało tego, diagności z Niemiec, z Dekry jadą do Polski edukować Polaków, jak, co trzeba badać i to po prostu już się dzieje. I tak samo będzie prędzej czy później w Polsce. Dlatego tylko wyjaśniam, bo wiecie, to jest na zasadzie, ale tam ja miałem tam Passata i się wujko, jak miał Passata i mu się nie psuł, czy tam jakieś, nie wiem, Citroena tam jakiegoś. No to dlatego w tym przypadku te historie stąd się biorą, że właśnie faktycznie w Polsce jest to mniej egzekwowane i tyle. Aha, no i dla najbardziej zainteresowanych, najpóźniej podczas kontroli z Urzędu Celnego, który może wpaść w miejsce pracy, czy to jest budowa, czy to jest jakiś warsztat, czy gdziekolwiek, kontrolują takie rzeczy. Wtedy jest jak najbardziej, jest patrzone, jest kara za brak, to jest nieopłacanie świadczeń socjalnych jakby i nie podatków w tym przypadku, ale tak traktowany bardzo podobnie jak podatków, to są też świadczenia i składki socjalne. I oczywiście, żeby jakaś kasa chorych Was wtedy przyjęła, jest bardzo duży problem i patrzone jest od kiedy tutaj zarabiasz, jak długo i tak dalej. I wtedy musisz te składki zapłacić wstecz, albo w ogóle składasz wniosek do kasy chorych i dostajesz tylko odmowę. I potem jest do trzeciej, czwartej, piątej, szóstej, dziesiątej kasy chorych zgłaszanie się. Kochani, w wszystkich tych przypadkach Wam możemy pomóc. I to można powiedzieć, że najczęściej jest jedyne obowiązkowe ubezpieczenie w Niemczech. A oczywiście prowadząc firmę, poza tym, że się zaraz dowiesz, jakie ubezpieczenia są obowiązkowe, ale w tym przypadku niekoniecznie akurat <laughs> z tej firmy musisz korzystać, ale to Ci ja po prostu polecam. Jest to e-faktura, bo księgowość i rozliczenie, zrobienie jest obowiązkowe, tak, według przepisów, ale żeby to było nie trudnością i znienawidzoną czynnością, tylko przyjemnością i lekkością i żeby księgowa Cię pokochała, możesz zacząć korzystać właśnie z partnera odcinka. Zapraszam!
Jeśli prowadzisz firmę, czyli tak zwaną gewerbę w Niemczech, albo dopiero planujesz ją założyć, chcę Ci polecić aplikację Efaktura. W opisie znajdziesz link rabatowy, który da Ci pierwszy miesiąc za darmo, a potem 50% zniżki przez kolejne pół roku. Efaktura to aplikacja księgowa, która nie chcę mówić, że zrewolucjonizuje, ale na pewno pozwoli Ci skupić się na prawdziwym zarabianiu. Działa jak Twój osobisty asystent do wystawiania rachunków po niemiecku, nawet jeśli nie znasz języka. Wbudowany tłumacz AI przetłumaczy każdą pozycję, a fakturę wystawisz w kilka kliknięć. Twoja księgowa też pokocha e-fakturę, bo wszystko pobierze jednym kliknięciem. Nawet koszty, które po prostu sfotografujesz telefonem zaraz po odejściu od kasy. Link w opisie, testuj za darmo przez miesiąc i ciesz się 50% zniżką przez pół roku.
Tutaj mam taką sekcję takich misiów gumisiów, <laughs> takich przejściowych, którą już Wam tłumaczę. Są obowiązkowe, ale tylko w niektórych branżach. Na przykład DRV. Jest to Deutsche Rentenversicherung, czyli tutaj dobrze słyszycie, mówię o składce na niemiecki ZUS, ponieważ inaczej niż w Polsce, w 95% przypadków, jak masz firmę w Niemczech, nie musisz opłacać składki na ZUS, tak jak to jest w Polsce, czyli emerytalno-rentownej. Zdrowotne jest faktycznie tylko zdrowotne, jeżeli jest składka do AOK, bo to czasami się zdarza, że jeszcze niektórzy nie wiedzą i mylą. To jest tylko na zdrowotne ubezpieczenie, czyli tam leczenie, szpital, nie wiem, karetka, nie? Lekarstwa tam są refundowane częściowo i tak dalej. Ale emerytalno-rentowna to jest DRV i są zawody. Głównie, najczęściej są to tak zwane Freiberufe, lekarze, adwokaci, nauczyciele niektórzy, ale jako własna działalność mówimy, nie? Językowi i tak dalej. Jak są na zasadzie Freiberuf, to mają obowiązek podstawowo płacić składkę do Deutsche Rentenversicherung też na siebie. Ja tu oczywiście mając firmę mamy pracowników, wtedy są jeszcze inne tematy. Ja mówię o tobie, jak masz firmę jako jednoosobowa działalność i nikogo nie zatrudniasz, na razie tylko ubezpieczenia na, powiedzmy, ciebie. No nie? Już nie mówię, że tam oczywiście pracownikom trzeba, jak ich zatrudnisz, odpłacać składki, ale to jest inny temat. Także to w niektórych przypadkach może być obowiązkowe.
I kolejny punkt, który może być obowiązkowy, zależnie od branży, i zaraz Wam podam kilka przykładów, mianowicie Haftpflicht albo Unfall. Haftpflicht to jest ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. To już może zdradzę, oczywiście w zalecanych ono też się znajdzie, bo załóżmy, że prowadzisz restaurację, klientowi coś podajesz, on, nie wiem, ma jakąś reakcję alergiczną, ty tego nie wypisałeś w alergenach, albo coś przeterminowanego dałeś, on choruje poważnie i musisz płacić mu odszkodowanie, rentę, leczenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo. Albo masz, nie wiem, biuro, ktoś przychodzi, coś jest nieprzymocowana, jakaś, wiecie, wycieraczka do butów, on uderza tyłem głowy, nie wiem, kręgosłup, paraliż, wózek i mu musisz płacić i tak dalej. To jest inna kwestia. Ale są zawody, jak na przykład jakiś czas temu miałem klienta, który pracuje w Sicherheitsdienst i dopóki razem z wnioskiem o Gewerbe nie złoży potwierdzenia ubezpieczenia Haftpflichtversicherung, czyli odpowiedzialności cywilnej, widocznie w tej branży ochrona, targanie kogoś, wiecie, gdzieś tam się przepychanki, siłowanie i tak dalej, często dochodzi do jakichś uszkodzeń ciała, zwróćcie uwagę, że nawet urząd, gmina mówi, że dopóki nie dołączy do swojego, i to też nie są tanie ubezpieczenia, często u takich osób, gdzie ten obowiązek jest, no nie? A często u tych, co na przykład na gewerbę budowlaną to jest tam, zależy powiedzmy taka minimalna od 150 euro na kwartał. Tak, minimum, nie? Nie mówię, że każdy, zależy co się montuje, bo budowlana można robić fasady, dachy, a można, wiecie, ściany na biało malować i kłaść podłogę. Oczywiście jest to różnica pewna, ale taka większość takich średnich budowlanych takich usług to będzie około 150 euro na kwartał. I to jest, natomiast tutaj jesteśmy teraz w tym temacie, gdzie są obowiązkowe, akurat przy większości budowlanych nie są obowiązkowe, ale na przykład Sicherheitsdienst musisz mieć, inaczej ci nie otworzą w ogóle Gewerby działalności. I Unfallversicherung, przykładowo kolejny, inny następny klient, ten akurat, o którym pamiętam, otworzył wycinkę lasów, tego typu rzeczy, pielęgnację lasów, jakieś leśne właśnie takie usługi. I tam jest kasa właśnie leśników i on do niej mu na wypadkowe ubezpieczenie i on do niej musi właśnie wpłacić składki, niezależnie czy ma dodatkowe jakieś prywatne wypadkowe, czy nie ma, czy chce, czy nie chce, to w tym przypadku jest obowiązek znowu las, drzewo, góra, dół, góra, dół, siekiera, piła. Ten. Dużo widocznie często dochodzi do jakichś wypadków i z tego powodu mówią, dobra, to przedsiębiorcy w Niemczech wiele nie muszą płacić, tak? Bo na przykład już zdrowotno, rentowno-emerytalny nie musi, czyli jak pójdzie potem, nie wiem, straci sobie rękę, czy coś by chciał iść na rentę, to możliwe, że nie ma. Jak nie ma, pójdzie po jakiś zasiłek, tak? Taki, jaki będzie mógł otrzymać, ale będzie się starał. Będzie jakoś uciążliwy dla państwa, dlatego państwo mówi, w takiej sytuacji, w takiej branży chcemy, żeby ci ludzie płacili sobie minimum ubezpieczenie właśnie wypadkowe, takie obowiązkowe w tym przypadku. Także to na dzisiaj wszystko. Dla tych z Was, którzy Chcą się dowiedzieć, mając firmę w Niemczech, tak zwaną Gewerbe lub GmbH lub nieważne jaką, jakie ubezpieczenia nie są już stricte obowiązkowe, ale powinien każdy, mając Gewerbe firmę, mieć, albo są one minimum jako zalecane, bo Wam dupsko uratują, czy finansowo, czy zdrowotnie, czy jakkolwiek indziej. Finalnie zawsze się to sprawdza, powiedzmy, do pieniędzy, no bo jak mamy, jadę na wózku jestem, no to mogę mniej pracować w mniejszym stopniu i tak dalej. Oczywiście są to też takie obciążenia, powiedzmy, jeszcze dodatkowo takie psychiczne, to inna kwestia, ale finalnie też często się do tego sprowadza, że nawet jeżeli sobie psychicznie świetnie radził, no to nie ma bata. Bez ręki będziesz mniej mógł pracować, słabiej, mniej się obciążać niż mając dwie ręce, czyli mniej zarobisz. I to wszystko się też z reguły sprowadza właśnie do finansów. No, za ubezpieczenie płacić też składkę pieniężną, tak? A nie duszy, czy nie, uśmiechem i tak dalej, tak? I zabezpieczamy sobie jakąś z reguły kwotę w razie W. Dobrze, moi kochani, napiszcie w komentarzu, jakie wy słyszeliście może mity, albo macie pomysły pod tym kątem, lub czy chcecie otworzyć jakąś firmę w Niemczech, lub taką prowadzicie i czy Wam ktoś opowiadał coś innego. Moi kochani, dziękuję bardzo, zostawcie subskrypcję, lajka możecie zostawić w górę. Od niedawna YouTube ma taką funkcję hype, czyli takiego lajka można wyhypować. Jeżeli jakiś materiał Wam się szczególnie podoba, <clears throat> możecie kliknąć po tym, jak dacie lajka, jeszcze ten hype i on wtedy pozwoli YouTube'owi do właśnie Twojej grupy docelowej, znaczy mojej, takiej jak Ty, jeszcze lepiej trafić Polaków w Niemczech lub takich Polaków, którzy właśnie chcą do Niemiec na przykład przyjechać. Trzymajcie się, Krystian Madej, Dekancelaria, hej!